Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą, i wszystkie wioski z miastami.
Życzymy, aby nadchodzące święta Bożego Narodzenia były czasem radości i spokoju spędzonym w gronie rodziny i przyjaciół. Z okazji nowego dwa tysiące czternastego roku życzymy zdrowia, wszystkiego najlepszego oraz samych dobrych wiadomości. Hrubieszowska Telewizja Internetowa.
Ciałem się stało i mieszkało między nami.